Czytanie z Psalmu siedemnastego. On wyciąga rękę z wysoka i chwyta mnie, wydobywa mnie z toni ogromnej. Oto Słowo Boże. Psalm jest długi, urywek krótki, a mnie przypomina on moje e, pirackie pomysły. On wyciąga ręka z wys- rękę z wysoka i chwyta mnie, wydobywa mnie z toni ogromnej. Ja miałem takie różne pomysły w moim życiu. Pirackie. Pływałem na Karaibach mnóstwo lat. Tak wszystko razem policzę, to z piętnaście lat pewnie byłem na Karaibach. No i statek często, czy często może dużo powiedziane, <laughs> ale co jakiś czas trzeba było wymienić in, e, injektory, czyli wtryskiwacze do silnika głównego. Trwało to pół godziny, tak mniej więcej. Psuły się. Tych tłoków jest wiele, no i statek stoi. A na Karaibach woda, ja bardzo lubię pływać, ja się czuję w wodzie jak ryba w wodzie. No i ten statek jak się psuje, to wielokrotnie na środku tego morza, rzadko gdzieś blisko, tak? Znaczy ja nie pozwalam stanąć, statkowi zatrzymać się w momencie, kiedy jest blisko lądu, więc zwykle to było daleko. No więc sobie tak myślę, taka piękna pogoda, takie ciepłe morze, nie jak, na, nie jak w Bałtyku. Ta woda czasami ma prawie dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, czasami trzydzieści stopni. No, a no jak się nie wykąpać? No, <laughs> krótko mówiąc, jak się nie wykąpać? No więc kąpałem się wielokrotnie. Licząc na to, bo tam są rekiny, licząc na to, że w środku morza rekinów nie ma, bo rekiny to się żywią rybkami, a rybki nie są na głębokiej wodzie. Tam na środku Karaibów to jest głębokości po pięć tysięcy metrów. W różnych miejscach różnie. No na tej głębokości ryb nie ma. Więc ja e, <laughs> stwierdziłem, że skoro rekinów nie ma, to trzeba chlup i popływać. Pływałem, pływałem. Długo tak robiłem. Wielokrotnie to robiłem. Aż któregoś razu przeczytałem w internecie, że nie, nie jedyny taki mądry byłem, bo była na Pacyfiku Był jakaś statek badawczy i oni do tego samego wniosku doszli, czyli naukowcy. Doszli do tego samego wniosku, że na środku oceanu to nie ma rekinów, bo nie mają co jeść. Są tylko ryby latające, no ale to mały pokarm dla, dla rekinów. I poszli się wszyscy kąpać, było ich wielu. I proszę sobie wyobrazić, że, że im się rekin znalazł na tym środku Pacyfiku i odgryzł nogę jednej z pań. A do najbliższego brzegu było ho, ho jeszcze daleko, więc oni wyłowili tą kobietę, jako że to naukowcy to jeszcze jakoś ją tam opatrzyli. Ona była z Nowej Zelandii. Prosili o pomoc, powiedziano im do najbliższej wyspy dopłynąć, gdzie jest lotnisko. I tam już leciał samolot wojskowy z Nowej Zelandii z lekarzem, który ją ratował. Udało jej się przeżyć. Ja cię, a teraz sobie pomyślałem, ile razy mnie Bóg ratował, wydobywał mnie z toni ogromnej, że ja mam cały czas dwie nogi, dwie ręce. Ja dopiero jak po tamtej stronie będę, to zobaczę, jak aniołowie odganiali rekiny od głupiego Jacka. Mnie się nigdy czegoś brzydkiego w wodzie nie zdarzyło. A w Egipcie też byłem wiele razy i tam też bywa tak. No ale zwykle to paniom odgryza coś rekin. Ja nie przypominam sobie, żeby w Egipcie został jakiś facet zaatakowany przez rekina. No podejrzewam, że podejrzewam, że kobiety są tak częściej atakowane przez rekiny w tych miejscach, ponieważ one mogą mieć jakieś, no po okresie, jakieś historie z krwią i rekin to wyczuwa z ogromnej odległości. Tak mi się wydaje. Nie wiem, dowiem się po tamtej stronie. A drugi numer to był taki, że wielokrotnie stawaliśmy na jezioro Gatun w Panamskim Kanale, na kotwicy, no a tam jest trzydzieści stopni woda i słodka. No to jak się nie wykąpać? Za każdym razem pytałem się pilota, czy lokalnego kapitana, czy tu są jakieś niebezpieczne rybki, czy cokolwiek. On mówi, nie, tam krokodyle są, ale mówi, daleko to <clears throat> w samym jeziorze ich nie ma, one są tam daleko w rzekach, bo tutaj statki chodzą, więc ten odgłos, nie. Tak mi mówiono, z trzydzieści razy. Ja tyleż razy się tam kąpałem. Aż któregoś razu podpływamy do tej śluzy Gatun i koło mnie w odległości trzech metrów od burty przepływały dwa wielkie krokodyle typu pięć metrów. One szczękę miały prawie metrową.
No to ja się spociłem e, wszystkie te momenty, kiedy przypomniałem sobie, a potem się okazało, że e, te rekiny tam się urodziły, te krokodyle się tam urodziły i one się już nie boją. Im ta, ta ogromny hałas statku, bo ja myślałem, że ten ogromny hałas statku i te statki płyną jeden za drugim, że jest taki huk, że te wszystkie zwierzaki niemiłe powinny daleko uciec. A okazuje się, że one się tam urodziły, im to zupełnie nie przeszkadza i one są i one i atakują. Tam jakiegoś rybaka, który, znaczy wędkarza, który tam siedział na, i łowił rybę, to przyszły i zjadły go. No to jeszcze raz. On wyciąga rękę z wysoka i chwyta mnie, wydobywa mnie z toni ogromnej. <laughs> Wydobywa mnie, ja cię wydobył mnie ze sto razy. A może więcej. Ja cię dopiero jak przejdę na tamtą stronę, to zobaczę, ile razy aniołowie mnie ochraniali na milion sposobów. Ja, Panie Boże, Cię przepraszam, ja nie, ja nie wiedziałem, że to... Ja myślałem, że to jest bezpieczne. <laughs> No, internet to jest nowość. Ja pływam czterdzieści pięć lat, a internet to w takim dostępie, że można go gdzieś tam mieć, to na statkach to do tej pory jest kłopot, ale tak od dziesięciu lat to już tak mniej więcej jest. A <clears throat> w domach ludzie to też mają nie dalej niż dwadzieścia lat. A ja to robiłem jeszcze dawniej. Te wszystkie numery świata. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję za wszystko, za to, że uratowałeś mnie milion razy i przepraszam Cię za wszystkie moje głupoty. Ja nie chciałem. Ja myślałem, że to jest okej. O tak. Ja cię... Jak ja przejdę tamtą stronę i to wszystko zobaczę, jak to było, kiedy zobaczę, jak to Bóg mnie ratował milion razy, ja już kojarzę, że tysiące razy, tak? A pewnie się okaże, że to są miliony razy, kiedy Bóg mnie ratował moje głupoty. To ja Panu Bogu mam za co dziękować. Boże, serdecznie dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim następnym aniołów i świętych. Boże, dziękuję. Proszę o wszystkie dary Ducha Świętego. Oświeć mnie i wszystkich nas, bo straszne matołki jesteśmy. Bez Twojej pomocy to zginiemy marnie wszyscy. Niech na wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie dziękuję.